Otóż na poziomie prawa naturalnego, czyli dobro czyń, zła unikaj, wszyscy ludzie mają wszczepiony właśnie poprzez godność ludzką ten dar rozeznawania między dobrem i złem. Nawet wtedy, kiedy ono błądzi w sposób obiektywny. Ale mają. Wszyscy z Państwa i z nas, księży, odczuwamy w sobie taki bardzo prawdziwy imperatyw, który nam mówi: to czyń, a tego zaniechaj. I sumienie, które mnie fascynuje, to jest jedyny obiektywny głos w nas, który nas potrafi właśnie w sposób obiektywny skrytykować. Z jednej strony trochę jak Herod wobec Jana. Lękamy się go, a z drugiej strony jak chętnie chcemy go słuchać. Jesteśmy mistrzami świata w oszukiwaniu własnego sumienia, wiem po sobie. Sumienie nam coś mówi, my wiemy doskonale, że to jest prawda. Przykładamy to tysiącom argumentów, żeby go nie usłyszeć. Ja trochę sprymitywizuję, robimy takie przekładanie z argumentów. Sumienie mówi wprost, my dajemy na to całą przykrywkę argumentów, ono się jednak przebija. My znowu swoje argumenty, ono się jednak przebija, my znowu swoje argumenty, ale gdzieś wtedy, kiedy postępujemy wbrew sumieniu, słyszymy ten dramatyczny trzask. To takie, które każdy z nas niestety w swoim życiu mniej lub bardziej fundamentalnie usłyszał.